Kolejni wykonawcy to Adam Barszczewski, który przyjechał z Piwnicznej Zdroju, oraz Ewelina Boczarska z Nowego Sącza. Zaśpiewają autorski utwór opiekuna artystycznego Adama z dedykacją dla ojca Adama. Przed Państwem Adam Barszczewski, Ewelina Boczarska. Tato, czy ty wiesz? Brawa!
Pamiętam.
Tato, czy ty wiesz, bohaterem jesteś mym. Tato, nie zmieniaj się, bo ja taki jak ty chcę być. Wiem, że trudno ci było, gdy Bóg zesłał mnie, lecz nigdy, nigdy nie pomyślałeś, że możesz beze mnie żyć. Tato, czy ty wiesz, bohaterem jesteś mym. Tato, nie zmieniaj się, bo ja taki jak ty chcę być. Wiem, że trudno ci było poznać ze mną na nowo świat. Ty jednak nie zwątpiłeś, dlatego jestem, a ty mnie masz. Kochałeś mnie i kochasz wciąż, nie musisz nic mówić, ja czuję to, że jesteś mą cząstką i zawsze chcesz być porankiem i nocą przez wszystkie dni. Tato, Czy ty wiesz, bohaterem jesteś mym. Tato, nie zmieniaj się, bo ja taki jak ty chcę być.
Dziękujemy bardzo. Adam Barszczewski i Ewelina Boczarska.